Tu jaki w ogóle taki pokrak, trochę takie ten, taki trochę a la PRS. Tak, tutaj pojawi się bardzo dużo instrumentów takich badziewiarskich właśnie, jakieś Adelity, Echo, Viżyny i tak dalej, i tak dalej. Tego tam jest sporo. Dowiecie się z tego filmu dzisiaj, co kupić, w jaką gitarę warto iść i no te 400-600 zł na instrument warto wydać i w tym już kupimy coś, co jest fajne, zarówno nowe, jak i używane. Nie szedłbym w te wszystkie takie, wiecie, super promocje za 300 zł zestaw. Są to instrumenty naprawdę słabe, no z kiepskiego drewna, czasami z jakiejś sklejki, z jakichś w ogóle materiałów drewnopochodnych. Nic z tego dobrego nie wyniknie tak naprawdę, no. No znowu, no tutaj jest to po prostu, mnie to chyba zainteresowało przez te markery tutaj, bo są takie gibsonowskie markery na fenderowskim gryfie, nie wiem, czy są doklejone, czy jak to wygląda. To jest coś, co jeżeli ktoś mieszka gdzieś tam w Zamościu, no to mógłby sobie ktoś obejrzeć i się zastanowić. Czasami takie gitary potrafią zaskoczyć. Sam mam takiego podrabianego Telecastera. 350 zł, W114. Będziemy mieli tak pewność, że gitara się ustawi, że gitara będzie prosta, że w gitarze da się zrobić menzurę. 450 zł to jest bardzo ładna cena. To nie jest ta sama gitara co 112. Za 600 zł jest to absolutny sztos, absolutna rewelacja i jest to gitara, na której spokojnie pogramy sobie przez 5 lat i nawet nie będziemy chcieli jej zmieniać. To jest naprawdę wysoka półka i jest to mega, mega okazja. Jakby to było gdzieś bliżej, to byłaby ta gitara już moja. Siemanko, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. To, co obejrzeliście, jest to namiastka tego, co obejrzeć możecie. Rozpocząłem nową serię, która jest dostępna dla wszystkich, którzy kanał wspierają poprzez Patronite lub guzik wesprzyj na dole. Cotygodniowe, regularne przeglądy OLX-a i sprawdzanie cen i ofert na bieżąco. W różnych kategoriach, różnie to jest zrobione. Mamy taki jeden film w tym momencie, który jest ogólną, takim miszmaszem i sprawdzam różne gitarki. Jest jeden film o gitarach Gibson i jest teraz film o gitarach do 600 zł używanych, czyli taka bardzo, bardzo popularna kategoria. Czego się dowiecie z tych odcinków? Dowiecie się, co warto kupić, czego kupić nie warto, na co zwracać uwagę, dlaczego jedne gitary są lepsze od drugich, jakich gitar unikać w ogóle absolutnie, jakie są super mega okazjami. I jak mówię, jest to robione na bieżąco teraz. Na kanale są takie odcinki, które jeżeli macie ochotę, to oczywiście zapraszam do obejrzenia, gdzie doradzam o gitarach w kategoriach cenowych. Są 4 chyba, czy 5 takich, jest 4 czy 5 takich odcinków starszych.
I tam jest też kopalnia wiedzy na temat tego, jak to wygląda, ale no słuchajcie, od tego czasu, jak ja nagrałem tamte odcinki, ceny poszły tak do góry i tak się zmieniły, że myślę, że takie regularne, cotygodniowe sprawdziany tego, jak to wygląda i co mamy do zakupienia teraz, to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. Więc jeżeli szukacie gitary elektrycznej, jeżeli szukacie porady na temat gitary elektrycznej, jeżeli interesuje Was gitara używana i chcecie dokonać dobrego, świadomego wyboru, którego nie będziecie żałować, zapraszam do wspierania kanału i do wejścia w tematykę tych postów na Patronite, do odszukania tych filmów, do obejrzenia i dowiedzenia się tego, co kupić i za ile. Dostęp już od 10 zł, więc tak naprawdę myślę, że za taką wiedzę no jest to no, niewiele, tak? I naprawdę się dowiecie czegoś, czego gdzie indziej dowiedzieć się być może nie dowiecie, nie wiem. <laughs> Trzymajcie się, dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam na regularne odcinki. Oglądajcie kanał, wspierajcie kanał, bądźcie ze mną, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podoba. Bądźcie tutaj, twórzmy tą gitarową mgłę razem. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa!